Dzień dobry, witamy serdecznie w felietonie historycznym Soldaten des Heeres. Nakrycia głowy pełnią w wojsku istotną funkcję. W zależności od rodzaju nakrycia mogą pełnić funkcje ochronne, funkcje reprezentacyjne, ceremonialne bądź po prostu dopełniające mundur. Dziś jednak skupimy się na miękkich nakryciach głowy, czyli furażerkach i garnizonówkach. Pierwszym nakryciem głowy w armii niemieckiej, wtedy jeszcze Reichswehrze, które poniekąd wpłynęło na późniejszy wygląd furażerki, była czapka polowa Feldmütze M1910. Wykonana z materiału w kolorze munduru, miękka, której insygnia wskazywały barwy narodowe, powyżej, i land, z którego pochodził żołnierz, poniżej. Stanowiła ona podstawowe nakrycie głowy ówczesnego żołnierza niemieckiego. W marcu 1934 roku po raz pierwszy wprowadzono do armii niemieckiej furażerki. Model ten przyjął nazwę Schiffchen M1934. Furażerki te wykonane były z miękkiej tkaniny koloru Feldgrau, a ich krój wzorowany był na austro-węgierskich furażerkach kawaleryjskich jeszcze z okresu I wojny światowej. Furażerka posiadała z przodu haftowanego jasno-szarą nicią orła, naniesionego na ciemnej niebiesko-zielonej podkładce. Poniżej znajdowała się trójkolorowa kokarda w barwach Rzeszy, wykonana maszynowo bawełnianą nitką na ciemnej niebiesko-zielonej podkładce wyciętej w rąb. Kokarda narodowa umieszczona była pomiędzy ramionami kąta, który skierowany był wierzchołkiem do góry. Wykonywano go z tasiemki w barwie broni bądź służby. Żołnierze, pragnąc uzyskania efektu łódeczki, często używali agrafek, którymi spinali furażerkę od wewnątrz, aby estetyczniej wyglądała. Furażerka zaprojektowana była w taki sposób, aby umożliwić jej noszenie pod hełmem. W chłodniejsze dni żołnierze mogli spuścić jej boki na uszy dla lepszego komfortu. Pod furażerką z powodzeniem można było nosić szalokominiarkę, tak zwaną podhełmówkę. O wiele bardziej reprezentacyjnym nakryciem głowy była czapka garnizonowa Die Schrimmutze. Od 1934 roku otrzymywali je żołnierze wszystkich szczebli, a pełniła ona funkcje służbowe, reprezentacyjne i w pewnym sensie rozrywkowe, bowiem żołnierze byli w nich wręcz zakochani i w początkowym okresie chodzili w nich wszędzie, gdzie tylko się dało. Wydawano je jednak tylko do wybuchu wojny w 1939 roku. Potem ich uzyskanie możliwe było jedynie po indywidualnym zamówieniu. Noszona była przez wszystkich żołnierzy, podoficerów, oficerów, generałów, a nawet urzędników wojskowych do munduru służbowego, pozasłużbowego, wyjściowego czy galowego. Bez względu na rangę żołnierza wszyscy nosili dokładnie te same oznaki. Były nimi srebrny orzeł Hoheitszeichen oraz kokarda narodowa otoczona dębowym wieńcem, zwana przez pasjonatów kapustą.
Dla niższych szarż były one wykonywane głównie metodą tłoczenia z białego metalu. Denko czapki garnizonowej wykonywano z tkaniny w kolorze feldgrau. Otok wykonywany był z ciemnego, niebiesko-zielonego sukna. Daszek był czarny i lakierowany. Inne dodatki zależne były od stopnia lub stanowiska. Kapelani nosili np. neogotycki krzyż. Szeregowi i podoficerowie nosili czarną, lakierowaną podpinkę z czarnymi klamerkami i czarnymi guzikami mocującymi. Od 22 lutego 1936 roku podoficerowie starsi, np. Unterarzt, Unterveterinär, Oberfeuerwerker, Offizieranwärter czy Zahlmeister-Anwärter mogli nosić czapki z oficerskimi podpinkami wykonywanymi z dwóch splecionych ze srebrnych metalizowanych sznurków z przesuwkami i srebrnymi guzikami. Przy denku oraz przy górnej i dolnej krawędzi otoku czapek wszywano wąskie wypustki, około 2 mm, w kolorze broni lub służby. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku serii Soldaten des Heeres.